Rezerwa bitcoinowa w Stanach Zjednoczonych zamiast złota, Strategy dokupuje bitcoina, a analiza techniczna pokazuje wzrosty. To tylko kilka z najnowszych informacji z rynku. Po ostatnich niepewnych tygodniach zaczynamy wychodzić na prostą. Rynek krypto powoli się podnosi i zaczyna pojawiać się zieleń. Cena bitcoina to ponad osiemdziesiąt osiem tysięcy dolarów za sztukę, a w ciągu dwudziestu czterech godzin odnotowaliśmy wzrost na poziomie czterech procent. Zostaw suba i pamiętaj, że to nie jest porada inwestycyjna. Lecimy z tematem. Senator Cynthia Lummis proponuje Stanom Zjednoczonym sprzedaż rezerw złota i zakup bitcoina. Sugeruje powrót do wcześniejszych obietnic o zakupie dwustu tysięcy bitcoinów rocznie przez pięć lat, a następnie hodlowanie przez następne dwadzieścia. Pamiętajmy, że Cynthia Lummis jest głową Komisji do Spraw Krypto. Natomiast czy rynek zareagował jakoś wybitnie? No nie. Dzieje się tak, ponieważ wiele obietnic, które deklarowały Stany Zjednoczone, a w zasadzie Donald Trump, po czasie okazały się zmieniane. Obecnie występuje ograniczone zaufanie i inwestorzy nie podpalają się w związku z tą informacją, tylko czekają na konkrety. Michael Saylor na swoim Twitterze pisze Needs more orange, czym sygnalizuje kolejne zakupy bitcoina przez Strategy. Firma obecnie posiada prawie pół miliona bitcoinów, co czyni ją jednym z największych graczy, jeśli chodzi o posiadanie bitcoina. Taka informacja pokazuje, że grube ryby dalej wierzą w bitcoina, a lekkie wahanie rynku nie robi na nich wrażenia, tylko widzą w nim potencjalne okazje do zakupu. Wystarczy zadać sobie pytanie, czy jeśli na takich poziomach instytucje go dokupują, to czy pozwolą na bessę. Złoty krzyż na bitcoinie, czyli potencjalne wzrosty. Ali na platformie X pokazuje, że analiza techniczna wskazuje na Golden Cross. W dużym skrócie jest to przecięcie średnich kroczących, po których cena bitcoina wzrasta. Oczywiście analiza techniczna, jak to zawsze powtarzam, jest fajną predykcją, natomiast jutro może wyjść Donald Trump i powiedzieć, że bitcoin to scam. No i cóż, będą spadki i żadna analiza techniczna tego nie przewidzi. CryptoRank kropka i o na swoim Xie pokazuje adopcję bitcoina na świecie z podziałem na kontynenty. Pomimo dużego wzrostu zainteresowania, światowa adopcja wskazuje na mniej niż cztery procent. W samych Stanach szacunek posiadanych bitcoinów wynosi około czternaście procent. Natomiast jest to bardzo duża wartość i uważam, że jest trochę zawyżona. cztery procent w skali całego globu jest to dalej bardzo, bardzo duża liczba i uważam, że no, potencjalnie ta liczba jest troszkę mniejsza.
Natomiast dobrą informacją jest to, że no, mamy jeszcze bardzo duży potencjał wzrostowy. Hashrate Bitcoina na poziomie ponad tysiąca. Czym jest hashrate? Reprezentuje on moc obliczeniową wykorzystywaną do rozwiązywania zagadek matematycznych, czyli przetwarzania transakcji i zabezpieczania sieci Bitcoina. Im wyższy wskaźnik, tym sieć jest bardziej bezpieczna. E T F-y po dość słabym okresie znów zaczynają akumulację. Nie są to gigantyczne zakupy, natomiast widać korelację, że gdy te zakupy występują, to cena Bitcoina rośnie. Jest to bardzo dobry sygnał, ponieważ E T F-y no, dyktują nam tą cenę na rynku kryptowalut, mianowicie cenę Bitcoina, i w sytuacji, gdy przez dłuższy czas sprzedawały Bitcoina, no to niestety cena albo stała w miejscu, albo niestety spadała. E T F-y są taką siłą zakupową, że to właśnie oni dyktują, w którą stronę idzie rynek krypto. Jeżeli zepniemy wszystkie informacje, to następne dni wyglądają bardzo obiecująco i mogą nas czekać wzrosty. Jeżeli tak będzie, to może przyciągnąć nowych inwestorów do rynku krypto, którzy jeszcze bardziej spompują cenę. A w dzisiejszym materiale to już wszystko. Zostaw suba. Cześć!